Witajcie, z tej strony Leszy. Dzisiaj zapraszam Was na eksplorację bunkrów w lesie, jak widzicie. Generalnie sprawa była taka, że miałem znaleźć dwa bunkry i poszedłem trochę nie w tą stronę, co chciałem. I znalazłem cały kompleks bunkrów. Tu macie jeden. Tam, nie wiem, czy go będzie widać, jest drugi. Tam jest trzeci. Tam jest czwarty. I tam dalej jest też coś, co przypomina bunkier. I bardzo się cieszę, bo o tych akurat nie miałem pojęcia. Może, chociaż w sumie to chyba nie są bunkry. To bardziej wygląda jak stanowiska armatnie. Tutaj macie taki gruby metalowy, nie wiem jak to nazwać, podstawę w sumie. Mogły tu być jakieś, nie wiem, działa przeciwlotnicze czy coś takiego. Oczywiście standardowo nie mam informacji na temat tego miejsca, na temat tych bunkrów. Także jeśli coś uda mi się znaleźć, to wszystko będzie w opisie. Trochę pobłądziłem, ale widzę, że było warto. I tu są straszne rozlewiska. Tu nam się nie uda wejść, ale tu myślę, że w kamerze będzie to bardzo dobrze widać. Tam są rozlewiska, dlatego ja jak teraz chodzę, to po prostu zapadam się bardzo często. Także w niektórych momentach po prostu moja kamera może tańczyć makarenę, za co was przepraszam. No właśnie, tu już założyłem glany, dlatego się cieszę. Tu mamy kolejny i tam mamy kolejny. Ale tutaj nie wiem, czy dam radę przejść.
Generalnie jesteśmy w miejskim lesie i tutaj często przychodzą ludzie, dlatego trochę, nie wiem, czuję się jak idiota, jak tak chodzę z kamerą i nagrywam, nie? Obok przychodzą sobie ludzie normalnie. Wow. Normalnie mam kawałek tego stanowiska tutaj. I pytanie, czy dalej też będą. Ale wolę się tam w las nie zapuszczać, bo jeszcze mnie tam nie było. Tak jak mówię, te tutaj tereny stanowiska znalazłem całkowicie przypadkiem. Także myślę, że tutaj to tyle. I poszukamy tych bunkrów, do których mieliśmy iść na samym początku. Poczekam, aż przeleci samolot. I słuchajcie, poszedłem troszeczkę dalej. I znalazłem takie same kolejne dwa stanowiska. Tam nie będę szedł, bo tam znowu rozlewiska. Ale gdzieś tam powinny być te bunkry, które nas interesują. Idę sobie tak główną drogą przed siebie i patrzę, że chyba prawie ominąłem kolejną betonową kopułę. Pajęczyny. Mam nadzieję, że dobrze widzę. Tam jest chyba coś betonowego. Stąd nie będzie tego w kamerze widać, gdzieś tam jest. Także lecimy. Dokładnie tutaj jest. Dobrze widziałem. O! Tfu, pajęczyny. Samolot. Nie wiem, czy go widać. Widać. A to dlatego, że zaraz gdzieś tu obok mamy lotnisko. Oni sobie chyba teraz ćwiczą. I powiem wam szczerze, że nie znalazłbym go, gdyby nie te patyki.
I tak jak mówię, nie jestem tu sam, także cały czas się oglądam za siebie, bo słyszę jakieś trzaski. Tu mamy kawałek ogrodzenia. Tam dalej chyba też coś leży, nie będzie tego widać. I tu mamy wejście od tej strony. O! Patrzcie, tego w ogóle nie zauważyłem. Mamy ogrodzenie. Mamy betonowe słupy. Tutaj ogrodzenia. Tutaj o. Ciągną się tam, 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 tam. Także pójdziemy może wzdłuż. I myślę, że tego nie pożałujemy. A na razie zajrzyjmy tutaj. Tu jest wejście. Tu sobie ktoś normalnie szałas zrobił. Może jakiś bezdomny tu sypia. No nie wiem, idziemy. Zapuszczę się trochę w głąb lasu. Mam nadzieję, że nie pożałuję. I znajdę coś ciekawego. Tu w ogóle tego nie będzie widać. Podejdę. Tutaj dalej są oryginalne druty rozwieszone. Chyba nie przejdziemy. Nie chcę mi się tutaj przewalać przez te drzewa. O! I dobrze, że się cofnąłem. Nie zauważyłem, że tutaj jest taka dziura. Jakby, nie wiem, ktoś sobie drewno tutaj trzyma. Czemu nie? Tam mamy kolejny chyba. Kolejną pozostałość. I mnóstwo pajęczyn. Nie znam położenia tutaj tych bunkrów. Także jak coś znajdę, to się odezwę. Fuh, pajęczyny, dobra. No i widzicie, moi drodzy, przeszliśmy zaledwie kawałek od tamtego bunkra. I tu już mamy kolejne stanowisko. Fuh. Że jakby Pytanie, czy chcę iść dalej. Przydałoby się zejść na główną drogę i znaleźć te bunkry, które mnie najbardziej interesują. I przepraszam was za cięcia, ale po prostu nie będę z wami chodził po lesie, który ma kilka hektarów i oglądał, szukał w zasadzie umocnień, bunkrów i tak dalej. Tylko po prostu będę wam pokazywał, jak już coś znajdę. Bo to po prostu nie miałoby sensu i odcinek miałby ze 3 godziny. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, udało mi się wyjść na główną drogę i udało mi się znaleźć coś, co chciałem wam pokazać w tym materiale. Także tu sobie schodzimy z głównej drogi na teren ten wojskowy właśnie. O. I powiedzcie mi, kto miał, co miał w głowie, że zrobił coś takiego. To drzewo tutaj ma coś takiego od wielu lat. Nieważne, ile razy tędy przechodzę, widzę coś takiego. Puszki, korki, jakąś elektronikę. Jaki twórca mógł zrobić coś takiego i po co? Jak macie jakieś ciekawe teorie, to piszcie, bo ja nie mam pojęcia. A my się zapuszczamy w głąb z powrotem na teren wojskowy. Tylko tym razem cywilizowaną dróżką, a nie przez chaszcze jak Rambo. Uff. Zaschło mi w gardle, a nie mam wody. Niedobrze. Znowu samolot. Po raz 30. O kurde. Przeszedłem sobie tą dróżką do końca. I w końcu znaleźliśmy coś ciekawego. Są jakieś koszary. Koszary? Albo właśnie jakiś bunkier. Bo tutaj, patrzcie, jesteśmy na takiej polance trochę. I widzę, że naprawdę warto było tutaj przyjść. Mnie tu wcześniej nie było. Mimo że miałem wiele razy okazję tutaj wejść. Widzimy tam dalej, że jest też jakiś budynek.
No nie ma co, wchodzimy. A widzę, że tu ludzie sobie przychodzą. Mamy normalnie ognisko. I tutaj mamy normalnie okopcone wszystko. Czyli był jakiś pożar. Tu mieliśmy chyba jakiś komin, bo widzę kafle leżą rozwalone. I dokładnie tutaj mamy komin, czyli tu był piec. Okej. Czyli tutaj mamy piec rozwalony. Tu mamy okna jakieś były. Tutaj też było jakieś malutkie pomieszczenie. Przejadę tak powoli, żebyście mogli sobie zobaczyć. I tutaj też. Co to jest? Nie wiem. Łazienka to raczej nie jest. Tutaj mamy dwa wyjścia. I tam mamy kolejny bunkier. Także co, myślę, że tędy przejdziemy. Jezu Chryste. Jak to wszystko się trzęsie. Wyjdziemy tędy, wyjdziemy tędy. Fuh. Dobra. Musiałem wami troszeczkę potrzęść. Jesteśmy. Co? Co jest wzbronione? Palenie? Walenie wzbronione. Okej. Także tu mamy palenie wzbronione. Tu mamy pajęczynkę. I tu mamy... Wygląda jak... Nie wiem, garaż może na coś.
Pewno musiał być jakiś garaż, bo mamy szerokie drzwi. A ja patrzę, czy nikogo tu nie ma. Poza nami. Patrzcie, tu w ogóle drzewo się zwaliło na ten budynek. O, pan se właśnie rowerkiem przejechał tędy. Także widzę, że tutaj nie ma problemu. Miejsce dostępne dla każdego. O kurde. Okej. Tak to mniej więcej się prezentuje. Czyli tu musiały być jakieś łazienki chyba, nie? Tam mamy w ogóle jakieś, nie wiem co to jest. Wolę nie sprawdzać. Tu mamy ścianę wyburzoną. I tu znowuż ktoś rozwalał to. Czyli tak, musiał być jakiegoś rodzaju kible. A my idziemy jeszcze tam. Bo tam jest jakaś studnia. I tu chyba jest kolejny... Albo nie, to w sumie wygląda jak po prostu szambo dla wojskowych. Także tutaj zobaczymy. Mamy ognisko. A, i tu w sumie nic nie ma. Także lecimy dalej. Także <clears throat> przeszliśmy w sumie połowę lasu i znalazłem jeszcze coś, co wygląda jak, nie wiem, bunkier? Chyba nie, ale widzę, że tam jest drabinka i wszedłbym, gdyby to nie było zalane tak naprawdę, bo widzę, że dalej jest jakieś przejście. Także myślę, że odpuszczę to sobie dzisiaj i na dzisiaj też zakończę ten odcinek, bo już chyba nie ma sensu chodzić dalej. Pokazałem wam trochę historii. Mi już nogi odpadają. Także ja już w tym momencie pozdrawiam serdecznie partnera kanału. Życzę wesołych świąt i do następnego. Słuchajcie, ja tak sobie wracam do domu. Inną sprawą jest to, że się zgubiłem. W ogóle sobie wyszedłem tutaj na... Tu macie taką drogę, która nie wiadomo gdzie prowadzi. Macie świeży lasek zasadzony całkiem niedawno. I macie coś takiego. Jak to zobaczyłem z daleka, to padłem prawie na zawał. Ktoś sobie normalnie utworzył tutaj szałas. No przecież to pasuje do Raudonautiki.
Cofnę się trochę, żeby to objąć. Normalnie aż sam bym sobie tutaj zaczął ognisko robić jakieś. Odpoczywać, chillować. Bo naprawdę to jest piękne, ale z drugiej strony to jest straszne, nie? Jesteś warszawiakiem, idziesz sobie warszawskim lasem i widzisz coś takiego. Zawał na miejscu.